Yy, Aga się pytała o Foe Helpera. To jest taki pasek, który tutaj jest widoczny na dole. On pomaga, yy, upraszcza wiele, wiele rzeczy. Yy, tutaj mamy jeszcze dodatkowych kilka funkcji. No to tak, po kolei. Yy, tutaj mamy inwestycje, czyli wszystkie perły, w których się wpłaca yy, punkty rozwoju. Widzicie, ile zainwestowaliście, ile macie bieżącego zysku z tych inwestycji i ile macie, podsumowując, zysk, zapas i wpłaty. Zapas, czyli to, co macie obecnie w inwentarzu, nie? Więc jeżeli pstryknęłabym palcami i w tym momencie wszyscy ci gracze zamknęliby swoje perły, to w moim inwentarzu pojawiłoby się tyle punktów rozwoju. Później tutaj mamy pole bitwy. No tutaj akurat niestety jest tak, że jest słabo z tymi polami bitwy. No, to jest dokładnie to samo, co macie na pole chwały. Jeśli my mamy zajęty sektor B cztery i B trzy, to wtedy tutaj nam się to pojawia, że B trzy mamy tutaj i B cztery mamy C cztery, przepraszam, mamy tutaj. No i jeżeli zajmiemy ten sektor, który teraz mryga, to nam się pojawi kolejny C trzy. Czyli już nie będzie należał C trzy do różowych, tylko do nas. Kolejny, to tutaj jest, mamy y, takie powiadomienia, że możemy utworzyć, y, na przykład możemy się umówić, kiedy jaki sektor atakujemy i to jest taki, taki powiadamiacz, że nie musimy się zbierać, tylko wszyscy dostanie, wszyscy, którzy to sobie ustawią, dostaną powiadomienie. Kolektor punktów rozwoju, to tutaj mamy wszystkie punkty, jakie uzbieraliśmy danego dnia. Dzisiaj dostałam już dwanaście punktów rozwoju za łup, pięćdziesiąt punktów rozwoju za wykonanie wyzwania dnia i dziesięć punktów rozwoju za wyprawy gildyjne. Czyli tutaj macie podsumowane, ile punktów rozwoju zebraliście. Kalkulator kosztów. Możecie sobie wyliczyć, ile musicie na daną perłę poświęcić punktów rozwoju. W tym przypadku mi się wyświetlił szafa. I tak. Tu było wpłacone dwadzieścia punktów rozwoju. Ja dostanę zwrotu trzynaście punktów rozwoju, więc tutaj mam zysk minus jeden, nie?
Kalkulator budowy. No to tutaj znowu dotyczy planów rozwoju. Akurat wyświetliła się arka na, pierwszy, na kolejne poziomy, ile jest potrzebnych punktów rozwoju. I tutaj macie napisane, że na przykład jak ja teraz rozwijam perłę na siedemdziesiąty drugi poziom, no to wiemy, że druga osoba musi wpłacić tysiąc sto pięćdziesiąt punktów rozwoju. Żeby trzecie miejsce było zajęte, ja już widzę, że muszę wpłacić dwieście czternaście punktów rozwoju, żeby ta osoba była bezpieczna. I możecie sobie wybrać różne, yy, różne dzielniki. No my zazwyczaj stosujemy jeden dziewięć, no. Osada kulturowa. Tutaj macie e, zestawienie, co już macie postawione, postawione z osady kulturowej. Ja robię obecnie feudalną Japonię. E, Czego Wam brakuje, ile Wam surowców do tego celu brakuje, ile Wam brakuje punktów e, dyplomacji, ile brakuje Wam monet do tego, żeby to odblokować. No i stan magazynowy Wam pokazuję. To jest taka kumulacja wszystkiego. Nie musicie przeskakiwać w bezpośrednie miejsce, żeby to odczytać. Zdarzenia losowe. W, tych, w tej chwili mam brak zdarzeń losowych, ale jeśli Wam się coś pojawi na mapie, to tu Wam się pokaże lista i miejsce, gdzie to się znajduje. Czy to na plaży, czy w dziczy, czy na ulicy. Asystent negocjacji jest w momencie, kiedy rozpoczynamy negocjacje i to jest właśnie to, co widzieliście w trakcie filmu o negocjacjach gildyjnych. To nam podpowiada, jaki teoretycznie powinniśmy wybrać surowiec, żeby trafić dany surowiec. No i jakie mamy szanse na to, żeby to trafić, nie? Później jak zrobimy pierwszą turę, to wtedy nam się to poprzemiesza i znowu nam wliczy, jakie mamy szanse na trafienie danego surowca. Ja z tego nie korzystam, bo ja mam całkiem inną taktykę. Przegląd produkcji. I tutaj macie wszystkie budynki, jakie Wam e, dają. Najpierw punkty rozwoju na maksa, jaki możecie dostać. Monety, wszystkie budynki rozpisane. Zaopatrzenie, medale. Niestety na diamenty nie mam jeszcze nic. Jakie budynki dają Wam populację, zadowolenie, armię. Y, Tutaj mamy punkty do gildii, towary do gildii, towary ogólnie i na końcu mamy wszystkie budynki zestawione razem.
Tutaj mamy wiadomości. Takie wiadomości w tle możecie sobie zrobić, że nie musicie ciągle klikać tutaj. Notes do zapisywania notatek, ja raczej z tego nie korzystam. Badania. Otwieramy badania i tu możecie sobie obliczyć, ile potrzebujecie towarów, aby przejść całą kolejną epokę. Sorki. Aby przejść całą kolejną epokę. Czyli na przykład tutaj mamy, ja już teoretycznie mogłabym dzięki kilku surowcom sobie coś tam porobić, ale wciąż będzie mi brakowało następnych surowców, żeby przejść dalej. Nie macie co się śpieszyć z przechodzeniem w dalsze epoki, to naprawdę nie ma sensu. Yy, prowincję na mapie otwieramy. O. I teraz tutaj dzięki temu uproszczeniu będziecie widzieli, ile dokładnie potrzebujecie surowców, żeby zamknąć cały ten sektor za pomocą negocjacji. Więc to też jest spoko sprawa, bo nie musicie wchodzić w każdy po kolei, klikać sobie, spisywać coś, tylko tutaj właśnie macie dzięki temu wszystko spisane czarno na, na białym, czego wam brakuje i ile. Yy, następną taką spoko sprawą jest przegląd miasta. Nie możecie znaleźć jakiegoś budynku, to możecie sobie tutaj właśnie kliknąć, zobaczyć, ile procent z tego zajmuje wam ulice, ile procent miasta na przykład zajmują wam budynki mieszkalne. Więc to też jest, no i tutaj macie miejsce wolne, nie? Te jasne kratki. Przegląd armii też macie w jednym miejscu. Miałam tylko pięć jednostek. No to od razu, nie, osiem jest. A, bo to dotyczy, ile akurat mam jednostek wrzuconych na górę. Tak, no dokładnie. No i tak, yy, tu macie ogólny przegląd wojsk, yy, transmisja danych, pudełka generalnie. Możecie sobie poustawiać współrzędne boksu, filtr rynku, kalkulator, no i takie różne duperelki.
Później mamy statystyki, czyli wszystkie cyferki, jak Wam znikały surowce, jak Wam się pojawiały surowce, w skarbcu, jak to wygląda, jednostki, jak Wam schodziły, uśmiercały się, pojawiały nowe, wyprawy za świątynię reliktów. I tak, dwadzieścia pięć miesięcy zgarnęłam wrota Boga Słońca, dwa plany i rytualny płomień, dwie sztuki. Więc tu widzicie też po kolei sobie. O, a tutaj jest pól chwały, wszystkie moje nagrody. To znaczy teraz z tych obecnych pól chwały od wtorku, a ze wszystkich nagród trzynaście razy zgarnęłam dziesięć punktów rozwoju, pięćdziesiąt, dwanaście razy po pięćdziesiąt towaru, no to to są spoko te nagrody. To są z zamku Himei nagrody. Z pól chwały siedem razy zgarnęłam po dwadzieścia pięć diamentów, więc spoko deal. Tu są jakieś tam pojedyncze nagrody. Dwa razy nawet dwadzieścia diamentów mi się udało uchwycić. No ale sto trzydzieści cztery razy po dziesięć punktów rozwoju, no to to jest ponad tysiąc punktów rozwoju, nie? I daru dyplomacji nie mam. Później mamy czat gildyjny, z którego tutaj nie korzystamy, bo korzystamy tutaj. Zestawy i ulepszenia. Macie wszystko zestawione w jednym miejscu, jakie macie zestawy do połączenia. Budowa pereł architektury i filtr na rynku. Widzicie wszystkie, wszystkie obecnie zrobione transakcje. Dzięki temu, że Foe Helper ma formę takiej wtyczki, to tutaj będziecie mieli na górze właśnie znacznik z tym związany. Co jeszcze jest fajne, jak chcecie kupić punkt rozwoju, dzięki Foe Helperze macie przeliczoną ilość kasy na ilość punktów, jaką możecie kupić. Czyli ja bym teraz wyzerowała sobie konto, ale miałabym dziewięćdziesiąt osiem punktów rozwoju kupione. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania na temat Foe Helpera, mam nadzieję, że uda mi się na nie odpowiedzieć. A tymczasem, jak macie jakieś jeszcze inne pytania, to chętnie na nie odpowiem na pewno. Dajcie znać, żebym wiedziała, o co dokładnie mielibyście prośbę. Dzięki, na razie, cześć.